Witajcie, z tej strony Nency. Dziś mam dla Was recenzję kilku nowych podkładek od firmy Savio. Są to jedne z najtańszych podkładek na rynku. Jak więc się przekłada cena do jakości wykonania? Przedstawię to Wam w dzisiejszym filmie. Podkładki otrzymujemy w pudełkach zachowanych w czarnej kolorystyce. Są dość grube i ładnie wyglądają na sklepowej półce. Zostało wyraźnie zaznaczone, z jaką wersją mamy do czynienia. A w specyfikacji technicznej możemy przeczytać informacje o wymiarach i rozmiarze podkładki. Opakowania posiadają również okrągłe okienka, przez które możemy sprawdzić w sklepie ich powierzchnię. Podkładki w najmniejszym rozmiarze zostały zapakowane w foliowych opakowaniach. Podkładki Savio występują w dwóch wersjach: Turbo Dynamic i Precision Control oraz czterech rozmiarach. Wersja Dynamic posiada gładką powierzchnię, zapewnia dobry poślizg, cechuje się mniejszym oporem podczas przesuwania myszy niż wersja Control, która posiada chropowatą strukturę i stawia większy opór podczas szybkiego ruchu myszą. Pod spodem obie wersje posiadają tworzywo antypoślizgowe, które sprawia, że podkładka dobrze trzyma się powierzchni biurka. Ciężko ją przesunąć, praktycznie jest to niemożliwe. Podkładki zostały zszyte na rancie, dzięki czemu nie będą się rozwarstwiać. Podkładki są w całości czarne. Posiadają jedynie małe nadrukowane logo Savio w prawym dolnym rogu, dzięki czemu wyróżniają się stonowanym wzornictwem i nie zaburzą estetyki waszego stanowiska. Wersje Dynamic wyróżniają się czerwonym logem Savio, a Precision szarym. Najmniejszy dostępny rozmiar to S. Jego wymiary to dwadzieścia pięć centymetrów długości, dwadzieścia pięć centymetrów szerokości, dwa milimetry grubości. Sprawdzi się u osób korzystających z laptopa oraz gdy chcemy używać podkładki tylko pod myszkę, podczas gdy klawiatura spoczywa obok na biurku. Możemy je dostać poniżej piętnastu złotych. Kolejny rozmiar to L. Jego wymiary to sześćdziesiąt dziewięć centymetrów długości, trzydzieści centymetrów szerokości i trzy milimetry grubości. Moim zdaniem jest idealna, by położyć na nią klawiaturę bez bloku numerycznego. Kosztuje około dwadzieścia pięć złotych. Kolejny rozmiar X L. Jego wymiary to osiemdziesiąt dziewięć centymetrów długości, czterdzieści centymetrów szerokości, trzy milimetry grubości. Najbardziej optymalny rozmiar, idealny, by położyć na niej pełnowymiarową klawiaturę i zostaje nam spory obszar roboczy dla myszy. Jej koszt to około trzydzieści pięć złotych. I ostatni, największy rozmiar X X L o wymiarach sto centymetrów długości, czterdzieści dziewięć centymetrów szerokości, trzy milimetry grubości. Dedykowana dla osób, które lubią mieć podkładkę na całym obszarze biurka. Osoby, które posiadają wąski blat, mogą mieć problem z podstawką monitora, więc polecam Wam zmierzyć biurko, jeśli decydujecie się na tak dużą podkładkę. Jej koszt to około czterdzieści pięć złotych.
Podsumowując, nowe podkładki pod mysz od Savio w wersji Black Edition to ciekawa propozycja dla każdego. Jeśli potrzebujecie taniej podkładki, nawet w dużym rozmiarze, możecie się w nie zaopatrzyć i na pewno będziecie zadowoleni. Zostały prawidłowo wykonane, nie zauważyłam żadnych wad. Dobrze przylegają do biurka i się nie przesuwają. Po dwudziestu czterech godzinach każdy z rozmiarów idealnie rozprostował się pod własnym ciężarem i dopasował do powierzchni bez zagięć. Moim zdaniem na duży plus jest ich minimalistyczne wzornictwo. Będą pasować do każdego stanowiska. Możemy wybrać spośród czterech rozmiarów i dwóch wersji powierzchni, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam także na mój poprzedni film, gdzie recenzowałam tanie klawiatury mechaniczne od Savio. Do zobaczenia!